Witam Cię, człowieku rozumny. Dzisiaj analiza filmu Palmer. To jest film o małym chłopcu, który czuje się dziewczynką. Na starcie standardowo powiem, że mój kanał istnieje dzięki wsparciu widzów. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy wspierają finansowo rozwój mojego kanału. Jeżeli ktoś chciałby dołączyć do osób wspierających rozwój mojego kanału, to szczegóły są pod filmem. Zauważcie, że na moim kanale raczej nie ma reklam. Nie będę tematu dalej rozwijał. Przechodzimy do rzeczy. Justin Timberlake gra tytułowego Palmera. Wychodzi z więzienia i wraca do domu, będzie mieszkał ze swoją babcią. Gdy ktoś wskazał mi na ten film, wiadomo było, że to jest film o chłopcu, który czuje się dziewczynką. Czekałem tylko na pojawienie się symboli chrześcijańskich, bo wiadomo, że tego chłopca spotkają różne nieprzyjemności. Pewnie zauważyliście krzyż przy wejściu do mieszkania babci. Justin Timberlake będzie w tym filmie odgrywał rolę osoby, która nie do końca jeszcze wie, jak reagować na chłopca, który czuje się dziewczyną, natomiast będzie się coraz bardziej przemieniał w swoim postrzeganiu sprawy. Wywodzi się jednakowoż ze środowiska chrześcijańskiego, małomiasteczkowego, o czym między innymi też ma świadczyć jego tatuaż. Justin Timberlake pije i jak to często jest pokazywane w filmach, jako facet, który dopiero co wyszedł z więzienia, ma pewne potrzeby niezaspokojone, od razu więc przyuważa mieszkającą obok kobietę, która ma swoją drogą faceta, natomiast spotykają się w barze i
What's the matter, handsome?
gdy budzi się koło niej następnego dnia, widz właśnie od razu zaatakowany jest po oczach tym dużym krzyżem na jego ramieniu. To jest niedziela, więc idą do kościoła.
Church starts at 10 a.m. Now don't go making us late.
I to jest moment, w którym Palmer poznaje Sama. Sam to jest chłopiec, który czuje się dziewczyną. Idą do kościoła, gdzie od razu zaznaczone jest, co go spotyka w tej przestrzeni. Film jest o braku akceptacji dla takich chłopców. Gdy już zaznaczyliśmy, że chodzi o przestrzeń kościelną, to jeszcze podkreślmy małą miasteczkowość tego środowiska,
Well, not much has changed. It's still all about church and football.
w którym na Sama reaguje się tak.
There's something seriously wrong with that kid.
Justin Timberlake na początku reaguje dosyć niepewnie.
See?
You know you're a boy, right?
Yeah.
Boys don't play with dolls.
Well, I'm a boy, and I do.
Jak widzimy więc, Sam jest raczej pewny swego, czuje się bezpiecznie w tej swojej tożsamości, natomiast ogólnie jest chłopcem bardzo elokwentnym, wygadanym, fajnym, ale również takie momenty ma, no, że jest taki po prostu naprawdę słodziak. Tutaj na przykład dzieli się jedzeniem ze swoją lalką.
One for you, and one for me.
Okazuje się, że matka tego chłopca, który ma problemy z narkotykami, zostawia go na jakiś czas i on teraz zamieszka właśnie z Justinem Timberlake'iem i z babcią.
He'll be staying with us till she's back.
Palmer znajduje pracę jako dozorca w szkole, w której uczy się Sam.
Palmer!
I od razu jest świadkiem, w jaki sposób traktowany jest Sam przez rówieśników.
Really hot.
Stop, Toby!
Podczas kolejnej wizyty w kościele śpiewają Oto jest dzień.
Zaraz po nabożeństwie pokazane jest, jak niektóre osoby z kościoła widzą Sama.
I can't believe the state hasn't taken him away already.
Sam uwielbia oglądać bajkę o księżniczce Penelopie.
Hi, I'm Penelope. This is my world in the sky.
Niestety babcia umiera i okazuje się, że Sam zostanie teraz z Palmerem. Pokazana jest ewolucja stosunku Palmera do tego, że Sam czuje się dziewczyną. Postaram się nie robić podczas tej analizy takiej złośliwej krytyki tego dzieła, natomiast sama idea tego, że w małej miejscowości chrześcijańskiej ten chłopiec, pomimo tego, że mieszka w patologicznej rodzinie, gdzie jest facet, który pije piwo i w ogóle nie akceptuje tych jego skłonności, on ubiera się non-stop jak dziewczynka, na przykład biega w kozaczkach po mieście, jest oczywiście trochę naciągana. No bo dlaczego mieszkając w przyczepie z pijącym piwo samcem takim zacofanym, on cały czas może ubierać się w różowe bluzki i w kozaczki? Prawdopodobnie w rzeczywistości nie byłoby to aż takie proste, ale idźmy dalej z historią. W życie Sama i Palmera wkracza jego nauczycielka, pani Maggie.
Last one to the moon is a beautiful egg.
Miss Maggie, all the flying princesses are flying to the moon. Can you imagine? The moon.
That's amazing.
Ten film to jest majstersztyk socjotechniki. Nie nakręcono prymitywnego filmu, gdzie po prostu pokazano chłopaka, który czuje się dziewczyną i jakieś tam małomiasteczkowe towarzycho, którego nie akceptuje, oczywiście chrześcijańskie. Tutaj cały czas jest takie jakby skakanie pomiędzy psychologią tego chłopca spowodowaną tym, że mieszka w patologicznej rodzinie, gdzie mama ma problemy z narkotykami, a właśnie jego dziewczęctwem. Na przykład tutaj podczas kąpieli kilkukrotnie woła Palmera, żeby się upewnić, że on jest, że on nie odszedł, tak jak jego mama.
Palmer!
What?
You're not going anywhere, are you?
No, I'm right here.
All ready to get out?
Widz cały czas ma nie rozumieć, czy przedmiotem jest jakby ta sprawa, że on się czuje dziewczyną, czy przedmiotem jest porzucenie przez mamę.
Do you know when my mama's coming back? I sometimes get mad at my mama for leaving.
Palmer nie ma żadnego problemu z tym, żeby posyłać Sama do szkoły w różowej bluzeczce ze spinką we włosach, w kozaczkach, w małej miejscowości, gdzie piją piwo, oglądają futbol i chodzą do kościoła. Bardzo wyraźnie pokazane jest też, że są w tej miejscowości ludzie postępowi, ludzie, którzy dobrze reagują na Sama i jego zachowanie.
Oh, and look, it is tea time, see?
Mama przyjaciółki Sama zaprasza go często na takie spotkania, gdzie się przebierają za dziewczyny, piją herbatkę i podczas jednej z takich scen wyraźnie jest też pokazane właśnie, jak Palmer powoli ewoluuje, jak otwiera się jego serce, głowa na Sama i na to, że czuje się dziewczyną. Palmer zabiera Sama na mecz futbolu. Jednak bardziej od gry Sama interesują cheerleaderki.
Twórcy tego filmu mają określony światopogląd, to jest jasne. Podczas takich filmów nie marnuje się żadnej okazji, żeby zrobić wstawkę. Na przykład tutaj jest wstawka o małżeństwie.
How'd you end up here?
I was in a different institution. Marriage.
Więc pani Maggie jest rozwódką. To nie przeszkadza uczuciu, które rodzi się między Palmerem a panią Maggie. Babcia przed śmiercią zapisała wszystko kościołowi. Sam i Palmer będą więc musieli wkrótce wyprowadzić się z tego domu.
Well, according to your grandmother's will, her house and land are to be put up for sale, and the money's going to be donated to the Saints of Christ Church.
Problemy z akceptacją Sama przez część tego środowiska, tą taką konserwatywną część, się potęgują.
She's a faggot.
I w tym momencie, zaraz po tym jak go to spotkało, poprosił Palmera, żeby ten pomógł mu napisać list do klubu księżniczki Penelopy, czy też wróżki Penelopy, żeby on mógł do tego klubu przystąpić. Palmer próbuje go od tego odwieść.
How many boys do you see on that show?
None.
And what does that tell you?
That I can be the first.
Po czym scenariusz prowadzi nas ku faktowi, że zbliża się Halloween. Sam chce się przebrać za wróżkę.
I don't want to be a pirate. I want to be Penelope the princess.
Palmer próbuje go namówić, żeby przebrał się za bardziej męską postać,
Some costumes are made for girls and some are made for boys.
ale w końcu po przemyśleniu podejmuje decyzję taką. Gdy kupują ten kostium, twórcy filmu nie rezygnują z szansy, żeby jeszcze raz pokazać pewną panią z kościoła.
I am calling child services.
Nadchodzi upragniony Halloween. Sam jest znowu męczony przez rówieśników.
Samantha's wearing a girl's costume. She's probably wearing panties.
Ale za chwilę wkracza pani Maggie, okazuje się, że jest przybrana za faceta i mówi tak.
You see, that is the entire point of Halloween or any other day of the year. You can just be whoever you want to be. That looks like a flying princess. Yes, it does. <gasps> And another one.
Następnie Sam zostaje bardzo źle potraktowany,
The same ones that pick on you, were they over there?
ale okazuje się, że tym razem nie przez rówieśników, ale przez dorosłych.
They weren't kids.
Palmer reaguje. Żeby wynagrodzić to przykre zdarzenie, piszą w końcu list do klubu księżniczki Penelopy.
Dear Penelope's Flying Princess Club.
W międzyczasie wraca mama pod wpływem substancji.
Are you gonna come give your mama a hug? Come on.
Hey, Mama.
Oh.
Sam wraca niestety zatem ze swoją mamą do sąsiedniej przyczepy i do tego faceta, który tam pije piwo.
Palmer trzyma rękę na pulsie, dowiaduje się jednak, że nie dzieje się to najlepiej.
Where's your lunchbox?
Jerry threw it away.
Sam mówi Palmerowi, że ludzie czasami nazywają go queer, w tym ten facet, który pije piwo. I co to znaczy queer?
What does queer mean?
Well, some people think it means you're different.
Are you queer?
<laughs> Well, I'm different, that's for sure.
Niestety pomoc społeczna zabiera Sama.
Where is he?
The CPS, they took him away.
Palmer prosi sąd, żeby przydzielił mu opiekę nad dzieckiem, mówiąc takie słowa.
I haven't felt like I was good at anything in a long time until Sam.
Jednak sąd odmawia. Sam wraca do tej przyczepy i tam bardzo szybko dochodzi do dramatów. Palmer wkracza, bierze Sama, uciekają. Potem następuje nagły zwrot akcji, ta mama wycofuje wszelkie oskarżenia względem Palmera i co więcej mówi Samowi, że lepiej chyba będzie, jak zamieszka z Palmerem.
It isn't because I don't love you.
Sam się zgadza.
You want to live with Palmer? You want him to be your daddy?
Yeah.
Palmer zostaje prawnym opiekunem dziecka i zaczynają żyć jako rodzina.
Are we gonna have dinner tonight with Miss Maggie?
Yep, she's cooking your favorite, broccoli.
Broccoli?
Film kończy się wzruszającą sceną z przyjęciem do klubu księżniczki Penelopy.
Hey, Sam.
I demand return to home.
Come here. It's for you.
Would you set me free?
Nie ma potężniejszego sposobu wpływu na masy niż przez rozrywkę. Jako komentarz do tego filmu chciałbym wam pokazać kilka scen jeszcze. To już będzie real, to nie jest film, to jest jakieś takie zgromadzenie, które nazywa się kościołem.
There's a place that I know, it's a place where I go to be.
Good morning.
Dzień dobry.
Today we choose to
Obdarujmy dziś szacunkiem, uznaniem i miłością każdego, kto deklaruje się jako lesbijka, gej, osoba biseksualna, transpłciowa, androgeniczna, interseksualna, panseksualna, aseksualna i każda inna, którą pominąłem.
That I've left out. This is Phoenix.
To jest Phoenix. Wstydzę się. Tak? Powiesz wszystkim, czy jesteś chłopcem, czy dziewczynką? Chcę im powiedzieć, że jestem dziewczynką. Możesz.
Nie chcę.
Phoenix would like
Phoenix mówi, że jest dziewczynką i woli zaimki ona oraz jej. Bądź zdrowa, bezpieczna i spełniona. Akceptujemy cię taką, jaką jesteś.
To już była rzeczywistość, to nie był film fabularny. Chciałbym wam pokazać jeszcze wyrywek z filmu Transhood, który jest też o prawdziwym chłopcu.
Today's special day because I'm starting blockers.
To wyjątkowy dzień, bo zaczynam brać blokery.
We gotta stop female
One wyłączają kobiece hormony.
So how sure?
Jak bardzo jesteś zdecydowany?
positive.
Na stówę.
Doing this
Robię to dla siebie. Strzykawka jest ogromna, ale igła nie.
This is what's going to help you, okay?
To ci pomoże.
3, 2, 1.
3, 2, 1.
Breathe, breathe, breathe.
Oddychaj.
Worst part's done.
Najgorsze za tobą.
Ah, done.
Już.
Take a deep breath.
Po wszystkim odetchnij. To wszystko.
See, that's all it is.
Wytrzymasz?
You think you can handle that? Yeah.
Tak.
Until you're 16.
Do 16 roku życia.
You're happy, aren't you?
Cieszysz się, co?
Yeah.
Tak.
Jesteśmy naprawdę w trakcie starcia dwóch cywilizacji, gdzie światowa lewica dąży do tego, żeby cały ten temat gender się rozwijał, żeby jak najwięcej dzieci jak najszybciej mogło mieć tego typu myśli, jakiekolwiek problemy ciebie spotykają w życiu, jakiekolwiek rozterki, jakiekolwiek trudne emocje, może powinieneś pomyśleć, czy przypadkiem coś nie jest tak z twoją płcią. Dwie ciekawostki, chociaż to raczej takie nie za wesołe ciekawostki. W Kanadzie uchwalana jest teraz ustawa, zgodnie z którą próba terapeutycznego wpływu na dziecko, czyli jeżeli poddasz terapii dziecko, które czuje się płcią przeciwną, grozi ci do 5 lat więzienia. Proszę sobie to wyszukać, żeby nie myśleć, że ja wymyślam. Podobnie, jeżeli jesteś terapeutą, który podejmie w ogóle taki temat z dzieckiem, że może jego taka percepowana niewłaściwość jego płci, czyli że tak naprawdę on jest innej płci niż biologicznie, jeżeli terapeuta podejmie terapię tego typu, grozi mu 5 lat więzienia. I druga ciekawostka z USA. W Stanach Zjednoczonych armia zaczęła bardzo mocno wchodzić w tę całą tematykę gender właśnie i tam jest teraz ustalone, że armia będzie płacić transpłciowym żołnierzom za operację, wiadomo o jakiej operacji mówimy, i operacja ta w dokumentacji nazywana jest operacją potwierdzającą płeć, czyli to jest tam Gender Confirmation Surgery. Czyli jeżeli jesteś mężczyzną, a czujesz się kobietą, to usunięcie pewnych elementów będzie operacją potwierdzającą twoją płeć. Słownictwo to jest coś, co lewica na świecie opanowała doskonale. Oni doskonale wiedzą, najważniejsze są słowa.
Jeżeli nie będziemy tego nazywać po prostu odjęciem penisa, tylko operacją potwierdzającą płeć, to po prostu będzie to brzmiało lepiej. I tak samo jest w drugą stronę. Jeżeli żołnierka kobieta czuje się mężczyzną, armia zapłaci za to, za operację potwierdzającą płeć. Jak już kilkukrotnie tu wspominałem, zawsze interesowałem się koszykówką. Niedawno taka gwiazda Dwyane Wade odeszła na emeryturę. Jego syn czuje się dziewczyną. Pewnego dnia zorganizowano mu wielką niespodziankę. Zadzwoniła do niego bardzo znana osoba.
Well, hey. How
Hi.
are you?
I'm just like nervous, but really excited.
Don't be nervous.
Oh, it's like,
Jednak nie była to rozmowa prywatna, że Michelle Obama zadzwoniła sobie do tego chłopaka i tam złożyła mu życzenia, tylko zrobiono z tego filmik, który poszedł wiralnie, jak to się mówi, czyli był bardzo rozpowszechniony po różnych mediach społecznościowych. Michelle Obama wykorzystała tę sytuację, żeby odnieść się do niego jako do wszystkich dzieci, które czują się właśnie, że mają odmienną płeć niż biologiczna.
I am just so proud of you, being just an amazing role model and embracing your truth, right?
oh gosh, thank you.
You're already doing this. So maybe this is for some other young people that are listening. But let me just say, it does take time to know what your self is, for young people.
I feel I need help.
So in the teenage years and probably through your 20s, you're going to be experimenting with so many versions of yourself, right?
Right,
This is the period of exploration, right?
right,
And sometimes we put too much pressure on teenagers to know who you're going to be. Like, what do you want to be when you grow up?
right.
It's like, how am I supposed to? I'm 13, I'm 12. You're not supposed to know yet.
I na koniec chcę wam jeszcze pokazać kawałek wywiadu, który senator republikański w Stanach Zjednoczonych, czyli konserwatysta powiedzmy, nazywa się Rand Paul, przeprowadził z nowym pracownikiem Departamentu Zdrowia, panem Levine, na temat, o którym dzisiaj właśnie była mowa w tym odcinku.
Have supported both allowing minors to be given hormone blockers to prevent them from going through puberty, as well as surgical destruction of a minor's genitalia. The American College of Pediatricians reports that 80 to 95% of prepubertal children with gender dysphoria will experience resolution by late adolescence if not exposed to medical intervention and social affirmation. Dr. Levine, do you believe that minors are capable of making such a life-changing decision as changing one's sex?
Well, Senator, thank you for your interest in this question. Transgender medicine is a very complex and nuanced field with robust research and standards of care that have been developed.
Let's be a little more specific since you evaded the question. Do you support the government intervening to override the parent's consent to give a child puberty blockers, cross-sex hormones, and or amputation surgery of breasts and genitalia?
Senator, transgender medicine is a very complex and nuanced field.
Let it go into the record that the witness refused to answer the question. 14-year-olds can't make this decision. In the gender dysphoria clinic in England, 10% of the kids are between the ages of 3 and 10. We should be outraged that someone's talking to a 3-year-old about changing their sex.
Kochani, wielka prośba, głównie do katolików. Mam nadzieję, że dałem się wam poznać jako osoba, która czarne stara się nazywać czarnym, a białe białym. Natomiast przestrzegam was przed tym, żebyście myśleli, że przeciwnikiem tutaj jest młodzież, tęczowa młodzież.
Ja jestem mężczyzną, jestem transseksualny i ja tam po prostu jestem uzależniony od królików.
Za tym bardzo takim nowym jednak na świecie ruchem zmiany płci stoją potężne pieniądze, potężne mechanizmy. I jedyny sposób przeciwstawiania się temu to jest mówienie prawdy. Mówienie prawdy wszędzie, gdzie się da. Jeżeli mielibyśmy z kimś walczyć, no to z producentem filmów Palmer, czy też z tym człowiekiem z Departamentu Zdrowia. Tej mamie warto by uświadamiać, która tam wstrzykuje temu chłopcu hormony. Tej pani, która tam udaje jakiegoś takiego pastora, którą wam pokazywałem, która namawia dzieci, żeby dzieliły się swoją transpłciowością. No, Michelle Obama to jest raczej ta osoba, która za tym stoi. Nie te dzieciaki. Te dzieciaki naprawdę są poddane tak potężnym mechanizmom, że no jedyny sposób, w jaki można z tym walczyć, to jest modlitwa i mówienie prawdy wszędzie dookoła, tam gdzie się tylko da. Taka jest moja opinia. Kochani, to by było wszystko na dzisiaj. Wiecie co, jestem już tak zmęczony tym, żeby czekać za każdym razem, czy YouTube pozwoli mi zarabiać na danym filmie, czy nie. To jest najpierw algorytm sprawdza. Najczęściej wyskakuje, że ostrzeżenie, mój film zawiera treści szerzące jakieś tam niezgodne w każdym razie z regulaminem YouTube'a. Ja proszę o ręczne sprawdzenie, to trwa bardzo długo zazwyczaj i potem wychodzi, że sprawdziliśmy i może zarabiać, albo sprawdziliśmy, no jednak potwierdza się, że nie może zarabiać. Nie ma osoby, nie ma z kim podyskutować, nie ma co zapytać. Tak to działa wszędzie, także Ameryki nie odkrywam. Natomiast ja wyłączę te reklamy, zanim jeszcze oni będą mogli napisać, że ten film jest transfobiczny. To mnie poniża. Czekanie za każdym razem na to, żeby ktoś, najpierw pan algorytm, zwykle wydaje negatywną decyzję, a potem jeszcze ktoś ręcznie sprawdza i mówi nie da rady, no nie da rady. Kończymy na dzisiaj. Dziękuję wam za uwagę. Człowieku rozumny. Trzymaj się, nie łam się i bardzo, bardzo ci dziękuję za twój czas. Na razie.